Siema Janosik, co tam?
Oni tu.
Walczyłeś o nasze polskie Tatry czy ni chuja? Ty mnie panie w ogóle suka bije?
Słuchaj, że nie podoba mi się to, co mówisz. Odwołaj to.
Zamknij mordę, chuj mnie to obchodzi, co ty chcesz.
Ty.
Ściągnij tego lisa w bani.
Ale ty tam, bydlaku, my, milcz, jak do mnie mówisz.
Co ty masz na głowie? Co ty masz na czole?
Kurwa.
Weź se załóż to na głowę, a nie.
Ty cwelu, ormowcu jebany.
Ty,
Tak.
Z jakiej ty ziemi?
ty kmiocie, nie wiesz, co to jest za strój?
Z polskiej ziemi?
Twój stary podpierdalał na komendzie.
Trój?
Nie wiem, kurwa, chodzisz tak...
Tatry, Tatry.
E, słuchaj, e, ty we czarnej koszulce, e, rzeknij temu kmiotkowi w tej czapce, aby e, zawarł gębę.
Słowianin?
Kmiotek.
Ja cię mogę ją spłacić, ja nie zaważyć.
Milcz, parchu.
Bardziej to ja mogę na psa, kurwa, jak chcesz.
Ty, kurwa... Ty o dwieście lat cofnąłeś,
Jesteś psem?
Wyciągnij
gościu.
On ma lisa na bani.
mnie. Masz, dawaj mi tą klamkę, zaraz mu pocisnę w łeb, kurwa.
Dwa tysiące.
Hejże, psu bracie.
Bracie nie, bo ty jesteś po innym tacie, więc to nie gadam.
O!
Wow, wow!
Nara!
Nie, nie, to co czekaj,
A jesteś psu bratem?
Dobra, dobra.
czekaj, czekaj, czekaj.
Gadaj. <laughs> Bo, dawaj, połapamy się jeszcze.
No dawaj, pierdol, pierdol, ja posłucham.
Co tam możesz powiedzieć ciekawego?
No bo tamten we tej czapce to się przyznał, że jest psu bratem.
Lepiej. Z bratem twoim tatem, kurwa.
A może, a słuchajże, może jesteś arcypsem?
A czy psem?
Wow!
Ale disujesz.
Co to jest za słownictwo chyba nie polskie?
No to jest wielce obelżywe słowo.
Yo, yo, way.
Zamknij mordę, kurwa.
On czyta kurwa starożytne
Ty.
Ale chamie, ty tam się
te teksty kurwa.
Ile zawodówkę kończyłeś?
odzywaj trochę. Z polskim szlachcicem mówisz i takie słownictwo? Ha?
Ty kurwa.
A? Ile ty zawodówkę kończyłeś?
A cóż to zawodówka?
Nie ma zawodówki, to ty po podstawówce jesteś?
E, słuchaj, kmiotku. E, ja, ja żem...
Kmiotku, nie wyzywaj mnie, bo to zaraz podmienia ty śląski, chuj wie co.
Milcz! Jak ja mówię, ty masz milczeć.
Nie będę milczał. I co, i zaraz ci przeszkodzę w zdaniu.
E, primo. E, te te za, zawodówki, czy co tam.
<laughs>
Ja żem się, ja żem był prywatnie przyuczany.
Tak?
W esach.
Prywatnie przez, kurwa, w esach chodzili, kurwa, do ciebie ci douczali.
Ja też. I co masz za zawód?
Dał mu.
Ha?
Jaki masz zawód?
Janusz.
Zawód? Zawód to masz po tej chyba zawodówce, o której żeś mówił.
O? Nie, ja jestem... Ja uczę się prawa jakby co.
Ty, kurwa, co ty udajesz w ogóle?
Ty! Ha! Durniu, chyba lewa, a nie prawa.
Lewatywę to ci zrobię, jak tam przyjadę, kurwa.
Przeca jak, przeca jak ja na ciebie patrzę, to...
<laughs>
Ty, ty taki wiejski łyczek, o.
A ty nie Polak w ogóle, rodowity jakiś Ukrainiec pewnie, kurwa. Czy z Rosji przyjęty.
Słuchaj, kmiotku, wyglądasz mnie na wiejskiego łyczka.
Łyczka, a ty na kłyczka, kurwa. Na łyczka to ja biorę połówkę, kurwa.
A, słuch a słuchaj,
<laughs> Razem z tobą w środku, kurwa.
Z datkiem kurwa.
Tak?
e, poza tym, e, przyuważyłeś już, iż e, twe towarzysze e, śmieją się z ciebie?
Ciebie.
To jakiś ciebie.
No.
Co ty kmiotku mi tu mówisz, kurwa? Ty mnie pojmujesz w ogóle?
Ale słuchaj, to kmi- kmi- kmiotku to nie do mnie tak.
Gibondzie.
A do kogo?
Do mnie, do mnie nie.
Znajdziesz mnie pi- przez I P czy co?
No, y, gdybyś mnie to samo, co teraz mnie mówisz, y, we cztery oczy mi powiedział, to ja bym cię kijem oćwiczył.
No. A, ja bym ci sztylet w dupę wsadził, kurwa.
Ciupagą, kurwa, Janosika.
Ja nosi, kurwa, ty walczy on polskie Tatry, a nie.
E, słuchaj, e, braki w twej głowie wiedzy
Ej, ziomek, po co ci taka czapka?
Możliwości w twojej głowie to są kurwa standardowo dzieci.
są zatrważające.
On jest upośledzony.
Dobra, pierdol, pierdol, dara, kurwa.
Ej, e, ty we czarnej koszulce, sprawdź, czy- ile ma trocin w głowie ten twój towarzysz e, w tej czapce.
Dobra, e, zapierdalaj na wojnę pod Grunwaldem.
Aha, czyli przyznajecie się do porażki.